Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam sukienki, podam również do nich linki w cenach od czterdziestu do stu złotych. Zacznijmy od brytyjskiej marki, od Asosa. Sukienka w stu procentach bawełniana. Grochy, świetnie wygląda, oversize'owa, ale można też spiąć ją paskiem i będzie wyglądała bardzo kobieco. E, na pewno ją kupię. Dostępna jest w tym momencie w pełnej rozmiarówce plussize, do rozmiaru pięćdziesiąt osiem, no i kosztuje pięćdziesiąt parę złotych. Casualowa sukienka, mam bardzo podobną również z Asosa, z guzikami z przodu, bardzo wydłuża sylwetkę. Polecam ją dziewczynom wyższym lub średniego wzrostu, bo jednak niższe mogą trochę się przytłoczyć tą długością. To jest długa sukienka, długie rękawy, piękny dekolt, sześćdziesiąt parę złotych. Hmm. To wcale nie przypadek, że dzisiaj mam na sobie groszki. Kolejne grochy z odsłoniętymi ramionami. Zdecydowanie tą sukienkę muszą mieć. siedemdziesiąt parę złotych. Wygląda świetnie, kobieco. Mm. Muszę ją kupić. Gdzie jest mój telefon? Chciałam wprowadzić trochę koloru, ale jeszcze nie teraz. Vero Moda, czarna sukienka z golfem, lekkimi bufkami, marszczeniem. Dostaniecie ją w Zalando za ciut ponad osiemdziesiąt złotych. Materiał poliester z elastaną. Ja bardzo lubię ten rodzaj materiału ze względu na prostą obsługę. Ani się nie gniecie, ani nie łapie kotów. Wiem, że naturalne sploty są super, ale ta dzianina bardzo mnie przekonuje. Długość jest, to jest dosyć krótkie, więc i dziewczyny niższego wzrostu, i te, które chcą pokazać kawałek nogi z kozakiem na zimę, świetna propozycja. Kolejna czarna sukienka, jakaś monotematyczna się dzisiaj zrobiłam, ale takie perełki w niskich cenach właśnie znalazłam w ciemniejszych barwach. Ciut poniżej stu złotych, sukienka CARMACOMA, dostępna na Zalando, e, luźne rękawy, e, cały fason, taki szyfonowy materiał, sto procent poliester, e, ale fajny, mi się podoba. Bardzo elegancka i skromna, ponadczasowa. Tym razem skromniejsza, e, za naprawdę niewielką cenę, trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć w trzech kolorach. Może służyć jako halka pod transparentne sukienki albo sama w sobie jako sukienka. E, bawełna z elastanem, kurczę, taki basic. Rzeczywiście nie jest to nic niesamowitego, ale często ja na przykład potrzebuję mm, halki pod midi sukienkę, która jest transparentna. Te, które proponuje często ASOS, bo zazwyczaj te sukienki mam z Asosa, są sztuczne, niewygodne i w ogóle ble. Dlatego je wy-, wyciągam i używam Czegoś takiego. Polecam, nie tylko na lato. Za mniej niż sto złotych dostaniecie sukienkę na Bonprixie z długim rękawem, obniżonym stanem i falbaną. To jest taka propozycja trochę na jesień, może przedwiośnie jeszcze się załapiecie. Jest też w opcji musztardowej, która jest o dziesięć złotych tańsza. W składzie mamy i wiskozę, i poliester, i elastan. Taka trochę dzianina, więc raczej nie na ciepłe klimaty. Powoli Was zabieram w kolorowe klimaty w końcu. Mamy tutaj kolejną sukienkę z Bonprixa w klimacie boho. sześćdziesiąt parę złotych, poliester, taka zwiewna, szyfonowa. Ją proponuję też raczej średni i wyższy wzrost ze względu na te poprzeczne cięcia do botek. Rewelacja. Bardziej jesienne klimaty lub właśnie raczej chłodniejsze dni ze względu na rodzaj materiału użyty. Kolorowe kwiaty w obłędnej cenie, sześć dyszek, sukienka od Yoursa. Kobieca, zwiewna, klimaty ewidentnie wiosna, lato, no i cena przyjazna dla portfela, zdecydowanie. Ta sukienka mnie trochę rozbroiła, sukienka z wbudowaną maseczką. No taki mamy klimat, wiskoza z elastanem. Czy nie jest to rozkoszne? Seksowna, przylegająca, plus jeszcze zakryta twarz, taki trochę ninja kocurek. Wzięłam to porównanie w ogóle. Ninja kocurek za sześć dyszek. Kolejna tania sukienka Diorsa z lajkry. Poliester, elastan, bardzo przylegająca, nie gniecąca się, mała czarna, taka bardziej imprezowa, z marszczeniem. To właśnie widzę na jakąś taką babską, nie tylko babską, może być też męska impreza. Kolejna czarna sukienka, tym razem bardziej elegancka i zdecydowanie przyjaźniejsza dla skóry, wiskoza z elastanem, długość midi, bardzo uniwersalna, podstawowa, czarna sukienka, bardzo potrzebna w szafie. Kolejna sukienka od Yoursa, siedemdziesiąt osiem złotych, ze schowkiem na fałdki. Ja tak nazywam sukienki, które mają rozwiązania y, chowające pewne mankamenty. Falbany zdecydowanie schowają pewne niedoskonałości, y, dodatkowo ładnie się układają, tworząc takie bioderka, zwiewnie, kobieco, pięknie. Prosta historia od Yoursa, kwiatki, zwiewna sukienka na wiosnę. siedemdziesiąt osiem złotych. Myślę, że fajna kiecka. Czas na zmianę firmy. Doroty Perkins za dziesięć funtów, czyli ciut ponad pięć dyszek. Mamy sukienkę w grochy. Poliester w stu procentach, ale jakże uroczy. Błękit z czarnymi grochami, no to wygląda ślicznie po prostu. I cena? Hmm. No i wysyłają do Polski. Kolejna propozycja Doroty Perkins w moim ulubionym odcieniu zieleni. Łaszę się na tą sukienkę od dawna i jest teraz na wyprzedaży, więc Nie wiem, co się stanie. Prawdopodobnie ją kupię. Co ja mam z tymi groszkami? Czarna sukienka, znowu od Doroty Perkins za dwanaście funtów. E, dobra propozycja dla jabłek. Ten krój będzie korzystny. I te rękawy transparentne z groszkami. Mm, uwielbiam. Kolejna czerni w ofercie poniżej stu złotych. Tak, Violetta by Mango z obniżonym stanem, plisowana, nie gniecąca się sukienka. Może być elegancka, można ją potraktować z żakietem właśnie na jakieś może spotkanie. Albo na wieczór trochę bardziej elegancko. Obniżony stan jest bardzo w trendach, plisy również. Wiem, że nie do końca do wielu przemawia ten obniżony stan, również do mnie. Więc jeśli ta sukienka Wam się nie spodoba, to ja to doskonale rozumiem, ale nie zmienia to faktu, że jest w trendach i wiele osób świetnie będzie w niej wyglądało. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekam na Wasze komentarze, subskrypcje i dzwoneczek, ponieważ odcinek kolejny się sam o sobie przypomni. W sobotę o piętnastej vlog Ewagada, czyli luźniejsze wydanie Ewokracji, a w środę o piętnastej jak zwykle spory, duży, obfity odcinek. Do zobaczenia.